Wyobraźmy sobie sytuację. Rozładowuję ciężarówkę elektrycznym wózkiem E P T i w pewnym momencie pytam kierowcę, który stał obok, po angielsku, ponieważ był z Hiszpanii: How many pallets? Kierowca patrzy na mnie z lekko skrzywioną miną, jakby nie rozumiał. Powtarzam więc pytanie po angielsku. How many pallets? One, two, three. On nagle zdaje się rozumieć, podnosi rękę z wyciągniętymi pięcioma palcami i mówi po angielsku six. Jak mam to rozumieć? Ostatecznie okazało się, że na ciężarówce były cztery palety. Ta sytuacja brzmi jak klasyczny przypadek problemów komunikacyjnych, gdzie obie strony używają drugiego języka i mają różne sposoby liczenia lub interpretacji znaków niewerbalnych. jeden. Gesty liczenia. W różnych kulturach liczenie na palcach wygląda inaczej. Na przykład w niektórych krajach zaczyna się od kciuka, a w innych od palca wskazującego. dwa. Sześć jako odpowiedź. Kierowca mógł być zdezorientowany i chciał po prostu dać jakąkolwiek odpowiedź, zakładając, że właśnie o liczbę palet chodziło. trzy. Bariera językowa. Nawet jeśli mówił po angielsku, liczby w drugim języku mogą łatwo się pomieszać, zwłaszcza kiedy sytuacja jest szybka i stresująca. cztery. Różne sposoby odpowiadania. Zdarza się, że kiedy ludzie nie są pewni odpowiedzi, odpowiadają czymkolwiek, żeby nie przedłużać sytuacji. Kierowca mógł pomyśleć, że sześć będzie odpowiedzią zadowalającą, albo że było to pytanie retoryczne, a dokładna liczba nie była aż tak istotna. W skrócie, najprawdopodobniej kierowca mógł poczuć się zagubiony językowo i chciał odpowiedzieć na szybko, a gesty mogły dodatkowo wprowadzić zamieszanie.